Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w tier liście z setu 10, trochę już po sezonie, bo tak naprawdę championshipy zaraz się kończą, CCQ w Warszawie zaraz się odbywa i zaraz startujemy z Winter Spellem, więc zobaczmy, jak karty performowały i może gdzie znajdą się w następnym secie. Nie marnujmy czasu i lećmy z tym tematem. Pierwsza karta, jeśli chodzi o czerwony <laughs> kolor, to jest David Xantos. David Xantos, widziałem może go w jednym deku i to bardzo C, D tierowym. Myślę, że ma jakiś potencjał, nie jest kompletnym crapem, ale na razie nie widzę dla niego miejsca ani w mecie, ani w żadnym deku, który był, więc trafiamy na C, na C. Następny item, Fairy Godmother Wand. Mamy item, który również nie był grany i myślę, że mamy podobne możliwości jego grania co do Xantosa, ale nawet gorzej, bo to item, więc na razie dałbym go na D z możliwością wejścia do C, póki co. Następny Hans. Same case jak Xantos, nie był spotykany, raczej się go nie widziało i raczej go nie zobaczymy. Może w deku czerwono jakimś w następnym sezonie z Elzą, może, może nie. Będziemy na pewno to śledzić i badać. Pierwsza legendarka, czyli Rapunzel. Rapunzel, legenda z supportem. Myślałem, że będzie jej więcej w tej mecie, że będzie miała większy impact na aggro. Nie było tak. Myślę, że B tier to jest odpowiedni tier dla niej, ponieważ pojawiała się w niektórych Amber Steelach, ale raczej nie. Pojawiała się w próbach w żółto-niebieskich, na księżniczkach. Raczej to nie wychodziło, ale myślę, że B tier to jest taki dobry prognostyk na następny set, szczególnie że wchodzi nam Angel, która jest nową kartą. Nawet jeśli zaczynamy drudzy, to mamy z tego benefity. Może pojawi się też więcej kart tego typu, więc może aggro zaczynające na draw, po prostu, które będzie na draw, będzie miało jakieś większe szanse i ta Rapunzel też się wtedy zacznie pojawiać więcej, bo będzie więcej Ambera. Następnie Scrooge McKwacz, raczej C/D. Nie widzimy go, raczej go nie zobaczymy na razie. Następna karta, Horseman Strikes. Naprawdę niespodziewanie dobra karta. Szczególnie w jakichś właśnie agresywnych dekach ściąga nam evasive'a dużego typu Iago, wiadomo, Vanish, ale nadal to jest, nie wiem, Iago, Genie, Elza, więc tak naprawdę bardzo dużo mocnych evasive'ów może ściągnąć. Myślę, że pojawia się częściej niż Rapunzel na pewno. Dałbym go między A a B, więc na razie wysokie B. Mowgli. Myślę, że na spokojnie A.
Mowgli trafił do każdego możliwego Amber decku aktualnie. Czyści nam Azurite Sea, jeśli jesteśmy na playu, czyści nam Strengthy i inne rzeczy, więc myślę, że jest warty tego, żeby umieścić go w slocie A. Goliath, niewątpliwie jedna z więcej granych legend w tym secie. W Blue Steelu to jest must have, w jakimś innym stylu może być jako tech, więc jest to wysokie A slash niski S, więc na razie dajmy go do wysokiego A, na pewno lepiej niż Mowgli. Shere Khan. Shere Khan jest niegrywalną legendą aktualnie, więc dajmy go z bomby na C. Demona. No i mamy królową tego setu razem z Hadesem. Jedna z lepszych rzeczy, która przytrafiła się fioletowemu kolorowi w ostatnim secie. No, trzy karty, 5-6, 2 quest, obracanie przeciwników, no jest to po prostu wszystko w jednym, to jest multitool, więc czy to w Blurpie, czy to w PS-ie, no ta karta jest po prostu jedna z lepszych kart. No jeszcze Amber oczywiście, nie Amber, przepraszam, Ruby Amethyst przecież też doskonale czerpie korzyści z demony, więc no jest to bardzo potężna karta, chyba najpotężniejsza z tego setu. Scar, niewidzialny, niegrany, raczej C. Legendarka Daisy, myślę, że to samo co Shere Khan, raczej jej nie widzimy i nie zobaczymy. Jedyny shift sensowny jest na żółtej Daisy małej 1.4, która jest aggro, więc no nie ma tutaj za bardzo miejsca jeszcze na to. Może w przyszłym secie, jeśli wróciłby jakiś kolor typu niebiesko-żółty, może zobaczymy. Champion, jaką jest Minnie Mouse. Nie widziałem tej karty chyba w grze ani razu. Dałbym ją mniej więcej w tym miejscu. Little John. Same case. Co do tutaj reszty kart. To samo mała Daisy Duck. Tak naprawdę te czempiony to jest najgorszy tier czempionów chyba. <laughs> O, dobra, jest jeszcze jeden gorszy, do którego zaraz dojdziemy. Potion of Malice. Ani razu tego nie widziałem. Spooky Sight miał dać nam nadzieję na kontrowanie aggro decków. Na początku sezonu się bardzo pojawiał, ale jeśli ludzie skumali, że ej, to daje bardzo duże zasoby Inkwella, no to trochę spadł. Niemniej myślę, że powinien być nawet przed Rapunzel w tierze B. Magica De Spell niegrywalne. <laughs> Donald Duck.
Powinien mieć osobny tier, ale dajmy go na sam koniec. Aladdin, same case. Scrooge jest grywalny szczególnie we fioletowo-zielonym agrodeku, hyper agrodeku. Dałbym go na równi, albo nawet troszeczkę wyżej niż Horseman. Myślę, że jest dobrą kartą i bardzo fajnie się tam sprawdza. Jeśli chodzi o Headlessa małego, myślę, że możemy nim balansować między A a B. Pojawia się w szaro-niebieskim deku i robi tam robotę. W innych dekach się nie pojawia, ale myślę, że dostatecznie robi tam robotę, żeby się tu pojawić. Choć w sumie dajmy na razie go na wysoki B. Lokacje są niegrywalne. Herkules jest fajny, grywalny. Myślę, że to jest spokojnie A tier. Pojawia się w tym ametyście z czerwonym i jest naprawdę, naprawdę fajny i ciężki do usunięcia, więc A. Shere Khan jest niegrywalny. Judy Hopps zaczęła się pojawiać w niektórych dekach, więc myślę, że na spokojnie może gdzieś trafić w ten obręb tier listy, tak jak tutaj pozostała dwójka. No i mamy Webby. Webby jest ok. Pojawia się i w psach, i w Brainiaku. Ogólnie raczej zielone deki lubią z niej korzystać, żeby się rampić, bo to jest super rampa, jeśli chodzi o ten kolor. Więc tak, myślę, że tutaj A jest jak najbardziej. Lady Tremaine nigdy nie widziałem w grze. Megarę kilka razy widziałem, nie jest super, ale myślę, że za Xantosem. Mamy Pluto, czyli chyba najlepszego czempiona, jeśli chodzi o ten set. I to jest ciężkie, bo Pluto raczej nie jest A. W niektórych sytuacjach jest, szczególnie jeśli gramy na pieski na przykład lub inne itemy. No, ten banish jest zbyt potężny, plus dodatkowe dwa lora za challenge silverowymi charakterami. Bardzo, bardzo solidne. Szczerze umieściłbym go pomiędzy Headlessem a Judy Hopps. Robin niegrywalny, Goofy niegrywalny, możemy go tutaj dać obok pozostałych. Mickey miał swoje momenty, że była próba grania go w Amberach Agro, ale chyba nie przetrwał próby czasu. Ale nadal jest chyba najlepszy z tych pozostałych tutaj trzech w C, więc tak go umieśćmy. Ursula. Ursula jest według mnie B. To jest ten sam tier co Scrooge. Hades. Niewątpliwie SK. Jedna z lepszych kart tego setu. To nawet nie trzeba się na ten temat rozprawiać. Ty przerzucasz na przeciwnika tak naprawdę wybór, który waży czasami o losie gry. Albo Chowamy jedną z kart albo dobieramy dwie i daje nam to odpowiedź, tak naprawdę możemy znaleźć odpowiedź, więc obie te opcje są dla przeciwnika raczej niefortunne. Poza tym 3-4 za 5 z fajną umiejką, może śpiewać Zeusy, może śpiewać Strengthy, czy inne fajne rzeczy, więc solidna SK, niemniej słabsze od Demony. Ok, mamy Fairy Godmother, niegrywalne, tak jak Robin Hood, mamy Kocioł, to nawet nie będziemy się rozprawiać na ten temat. Tak, wiem, Kocioł powinien być S+, więc w sumie tak, Kocioł jest S+. Albo to jest po prostu kocioł tier. Simba raczej niespotykany, raczej to jest C, mid C, ok. Arielka, same shit. Cindy. No i właśnie, Cindy jest dobrą legendą. Na początku była bardzo droga, bardzo forsowana w różnych dekach z niebieskim. Teraz trochę to zmarło, mam wrażenie. Myślę, że nadal jest lepsza od Webby oraz Herkulesa. Nadal jest lepsza od Mowgliego i Goliata. Myślę, że to jest po prostu A. Takie standardowe A. Headless. Headless myślę, że z automatu powinien trafić mniej więcej w to miejsce obok Mowgliego, Goliata i Herkulesa. Myślę, że nie trzeba tu wiele dodawać. No ten Banish jest bardzo potężny, szczególnie w czerwono-fioletowych dekach. Jeśli chodzi o Goofiego, tak jak cała reszta, nie jest za bardzo grywalny. Prince Charming, myślę, że może trafić po prostu do C-tieru. Jest sytuacja, że może być przydatny, ale wątpię. Myślę, że przydatny to był raczej na Sealedach. Horned King, w ogóle niegrywalna karta, przynajmniej na razie. Kristoff pojawia się w niektórych iteracjach deków, ale raczej nie. Myślę, że to jest Megara level. Next Stop Olympus jest dobrą akcją. Myślę, że to jest niskie B, dlatego że gra tylko w jednym deku, fioletowo-czerwonym, ale niemniej ratuje czasem sytuację, czy to z Maui Half-Sharkiem, czy z Herkulesem, czy z czymś, co jest hero, więc jest naprawdę ok. O, z Elzą właśnie, Elza 2 na 5, Evasive za 5 jest przecież hero, o czym trzeba pamiętać, bo też się na to natknąłem ostatnio. No i co? Cheshire Cat. Myślę, że Cheshire Cat jest S-ką. Myślę, że jego stomp na gry jest zbyt duży i trzeba go po prostu respektować. Jest to nowa Belle, jest to lepsza Belle, przynajmniej dla Purple Steela.
Gramy go również w Blurpie czy w czerwono-fioletowym, czyli w trzech najpotężniejszych praktycznie dekach z S-tieru. No i tyle. Tak prezentuje się według mnie ta tier lista po tym sezonie. To, czy będzie się utrzymywać w takiej formie na następny sezon? Raczej tak. Myślę, że niewielkie zmiany nastąpią tak naprawdę w tej tier liście. Bez wątpienia najlepszą kartą setu jest Demona, najgorszą chyba Donald Duck i Black Cauldron. Drugą najlepszą jest Hades i trzecią Cheshire Cat. Legendy w tym sezonie naprawdę są ok, jeśli chodzi o te kolory. No szary ma drugą legendę strasznie słabą, niebieski strasznie słabą, czerwony ma super, żółty no nie popisał się, ale fioletowy to prawdziwy GOAT tego sezonu. No i co? No i tyle. Dzięki bardzo za obejrzenie. Trzymajcie się. Dajcie znać, która karta według Was jest tą topową w tym secie, jaka legenda, jaka karta. I co? Widzimy się niedługo, pewnie na Winterspellu. Trzymajcie się.